Żegnaj rozdziale trzeci. Jako że jest to ostatni odcinek z tego sezonu, zostawcie łapkę w górę oraz oglądajcie ten odcinek do samego końca. W dzisiejszym odcinku po raz ostatni zagramy w Fortnite i wykonamy 3 challenge. Ostatni raz zagramy mitycznymi oraz egzotycznymi broniami, zrobimy 0 fragów challenge oraz zbudujemy ostatniego Skybase'a. Również dzisiaj przygotowałem dla was 10 karnetów bojowych na nowy sezon. Jeśli chcecie je zgarnąć, sprawdźcie koniecznie, czy nie wygasł wam nasz kod Ewela w sklepie oraz zgłoście się na dole w komentarzu. A więc pora pożegnać stare bronie z Zakrzakiem. Także widzowie, w dzisiejszym odcinku jest z nami Zakrzak. Siemano, siemano.
Siemano, siemano, witam serdecznie, dzień dobry.
Lecimy sobie tutaj na skosy, kupujemy egzotyczną snajperkę, dokładnie tak. Później przelecimy sobie po siorbownicę, a dalej no to już zobaczycie.
Ja wiem na pewno jedno, będzie się działo.
My już zlatujemy i w sumie wam powiem, że ja jeszcze egzotycznej snajperki w tym sezonie chyba nie kupowałem i ona powinna być gdzieś tutaj u tej kobiety. Także biorę, kupuję i atakuję. Dobra, oj, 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 nie ją!
Rafa, co ty zrobiłeś? To teraz musimy, wiesz co teraz musimy? Teraz musimy odczekać, żeby ona się trochę uspokoiła.
3 days later.
Ona już tutaj może nam sprzedać te swoje rzeczy, więc zakupujemy. Ej, kupię 2 razy tą snajperkę, a może dobra, 3 razy.
To żeś wydał golda, Rafa. Ja też kupię jedną, żeby tutaj oczywiście z niej postrzelać, więc bierzemy snajperkę i jest kupiona.
Ja proponuję teraz przelecieć po siorbownicę i wiecie, możemy grać tylko egzotycznymi oraz mitycznymi przedmiotami, ponieważ je żegnamy, ich już prawdopodobnie nie będzie. Są goście tutaj. Dostał.
Dawaj im tam czepiakiem po czole. Ja dzisiaj czepiakiem w nos chyba dostałem z tego co widzę, ale nieważne.
Ej, no wilki mnie atakują, no nie wytrzymam.
<laughs> Trzeba je wysadzić, bo one, wiesz, całą grę będą za nami biegać. Dawaj je tutaj na szybko.
Okej, podbiegamy po tą siorbownicę. Mam nadzieję, że tutaj ten ziomek dalej stoi.
Ja zakupiłem i w ogóle gdzieś jakie tanie są teraz te egzotyczne przedmioty za 300 golda tylko.
No, ej, ale on mi nie dał, wiesz o tym? On mi nie dał, co dopiero. No zaskamował mnie chyba, no tak to trochę wyglądało.
Oskamował cię?
Zostałem oskamowany na sam koniec.
No to miło z jego strony, fajnie się z nami żegna, wiesz. My tutaj mu płacimy, on nam śrubownicy nie daje, ładnie.
Ja proponuję teraz wziąć samochód i lecimy na kino po dubeltówkę.
2 very boring minutes later.
Byliśmy na kinie, ale okazuje się, że ciastek no już po prostu zginął, więc teraz uciekamy do strefy i mamy tylko snajperki.
Tak, bo jedna bandażownica wypadła nam niekontrolowalnie z kieszeni.
Ale jest jeszcze egzotyczny pistolet do kupienia na piramidach, więc możemy tam polecieć po prostu.
USPek, czemu my o nim nie pomyśleliśmy na samym początku?
Jesteśmy już bardzo blisko strefy, tylko gorzej jak będą na nas czekać goście. I pytanie, czy piramidy są jeszcze w strefie? Nie ma, ale zajedziemy tam mimo wszystko.
Myślisz, że zdążymy? To będzie biło po 5, Rafa.
Myślę, że zdążymy, bo wyjdziemy sobie tędy. Patrz, dawaj tędy. Aha, bo tu się nie da odpalić tego.
Chyba nie zdążymy na piramidy, musimy zostać w tym odcinku snajperami.
A ja mam jeszcze Gogan w sumie.
A, no to Gogan to jest mityczny item.
<laughs> Ej, tu na dole jest gość.
Dostał biało.
Ładnie, ładnie.
Ja nie mam matsów jakby co.
Masz.
Dostał?
Dostał za WP Rafa zadychę i teraz pyk 75 biało ma.
Okej, mamy trochę maców, musimy iść do lewej strony. Słuchajcie, no to została nam egzotyczna snajperka. Trochę to słabo przemyślałem, ale będzie bardziej memowo.
Tak, no memy muszą być śmieszne, nasz lód jest teraz trochę <laughs> śmieszny. A, powalili go tam na moich oczach. Wiesz, jak ja dawno nie strzelałem z tej snajpy, spoko to jest.
Po drugiej stronie naprzeciwko gość. O właśnie, dostał.
Dostał, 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 dostał.
Dobra, leży. I co jest?
Tak?
Od ciebie dostał, czy nie?
Ha, ode mnie dostał. A od ciebie?
No też, no to... A, to mu zostało bardzo malutko. 30 HP? Dostał.
Ej, też go prawie tam uwaliłem.
Jest, leży, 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 leży.
Szkoda. Nice! Podchodzimy, podchodzimy po amunicję.
Ta. Musimy. Oni tu mają gogan.
Dawaj. No to lepiej nie wejdźmy w Gogan.
Ty, ale nie ma go. Oni się leczą w tym boksie.
Widzę, headshot sniper dostał. On ma, no dużo dostanie ode mnie, ma kraka.
Wziąłem, ale nie miał amunicji. Tu jest.
Gdzie?
No właśnie tam. <laughs> Ej, nad nami, nad nami, nad nami, uważaj.
A, widzę, widzę, już widzę, już widzę. Oni mają bardzo dobrą pozycję, trzeba na to uważać. Ej, Goganem do niego strzelał.
Dobra, oni chyba spadną.
Na to by wyglądało. Ja spróbuję zająć HG, może mi się uda.
Okej, ja mam 300, przebuduję trochę.
Czepiakuję gościowi te schody, żeby spadł. Dobrze leci, nice, o to chodzi.
Wow, ale dostał kompletnie.
O, ale mi wywalił z pleców! Co to było? Ej, git będzie chyba, raczej będzie git 3, 2, 1, nie wierzę w to. Patrz, on jeszcze Gogana na głowę dostanie. Widzowie, to, że Rafa mnie uleczył, to jest niesamowite, serio. Kolejnemu jeszcze chyba.
Tu jest u nas, u nas, u nas. Jest, leży.
Nice, pałujesz go, co jest grane, ty? Patrz tutaj normalnie.
Dobra, zasady są po to, żeby je łamać. Zakrzak on ma 10 HP.
Leci, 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 ginie!
Leci. Jest!
Let's go, let's...
<laughs> Teraz pora zrobić ostatnie 0 fragów challenge z Ewelą. Jeśli chodzi o ten challenge, no to w tym challenge'u potrzebna jest nam masa ryb, więc wydaje mi się, że to miejsce będzie idealne oraz później kupno siorbownicy w tym miejscu.
Ej, zobaczcie, co mamy. Mamy harpun, także już jest duży plus, bo szybko sobie tutaj wyłowimy rybki. I mam nadzieję, że nie polecam żadne bronie, tylko właśnie same rybki. Bo zazwyczaj tak jest, że jak chcesz rybki, to lecą fajne bronie, a jak potrzebujesz broni, to nie leci wtedy nic.
Ja zbieram macy, bo mam tylko wędkę. Ewela niech tam sobie łowi harpunem. O, i mamy kruka, patrzcie się, no idealnie teraz się tutaj przyda. Dobrze.
Jakbyś Rafał chciał, to ja mam 5 już zielonych, dwie mam siorborybki i mam dwie meduzy, jakbyś chciał.
Możesz na razie ty mieć. Weź sobie wędkę może, jeśli tu gdzieś jest. I łowimy wędką.
Użyję tutaj ośmiorniczki. I tak jak Rafał powiedział, biorę sobie wędkę. Właśnie, macy, to jest najważniejsze też dzisiaj, bo musimy się dużo pewnie osłaniać przed innymi.
Ej, czemu Ewela cały czas odbija piłkę sprężystą? O co tutaj chodzi? Zobaczcie. Myślę, że teraz dobrym pomysłem będzie po przejście po siorbownicę. No i po kolei będziemy zbierać matsy.
I w ogóle jest 55 osób, to chyba jak na pierwszą strefę, jeszcze pierwsza Strefa nie zaczęła iść, dopiero idzie.
Ja proponuję teraz tam podjechać właśnie tym samochodem, a dalej zobaczymy, jak się strefa ułoży.
Myślałam, że tu gościu jakiś. W ogóle jak zobaczymy kogoś, Rafał, już będziemy wiedzieli, że nie mamy szans, to tańczymy wtedy, dobra?
Dobra, ja kupuję tutaj siorbownicę. Okej, kupiłem.
No i to mi się wydaje, że będzie nasza przewaga teraz.
Ja jeszcze tak szczerze cofnąłbym się teraz do strefy, żeby uzbierać właśnie jakieś rybki dodatkowo. Jest tutaj harpun, więc wezmę sobie harpun i harpunem to zrobimy. Mamy 25 osób. Ja tutaj pójdę jeszcze po jedną rybkę. Ewela, ile masz maców?
400 drewna, 600 cegły i 100 metalu.
Okej, Ewela, chodź już do mnie, bo musimy się już trzymać razem.
To się muszę podleczyć, bo mam mało.
Ja tu wychodzę do góry zobaczyć, czy ktoś był.
Ja to w ogóle nie mam broni nawet, żeby się obronić od tych wilków.
Tutaj byli goście na stacji, musimy uważać, bo mogą być nadal.
Dobra, to ja idę dołem, także muszę uciekać.
Okej, teraz się z Ewelą podleczymy po prostu i czekamy chwilę w tym krzaku, zobaczymy, gdzie będzie strefa.
5 minutes later.
A jakby się jeść tu w tym tirze na zewnątrz? Nie wiem, gdzie ty jesteś, czekaj.
Okej, jesteśmy tu wybudowani, no zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, ale a propos twojego plecaka, to właśnie tak chciałabym, żeby wyglądała mapa.
Stoimy i czekamy, no skampiliśmy się w grocie, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jak coś, to ja będę strzelać do nich śrubownicą.
Oni przechodzą pod nami, uwaga. Lepiej się nie ruszaj teraz w ogóle.
Dobrze, że tu jest muzyka, bo nie słychać aż tak kroków, nie? Jak ktoś jest.
Znowu się odrodzili, coraz więcej osób zamiast coraz mniej.
15 osób, ale strefa jeszcze jest spora.
Nie mamy strefy, więc musimy przejść od razu. Wow, uwaga. Wykorzystaliśmy bardzo dużo maców i leć za mną znowu. Zrobimy coś szalonego. Wleć tu, gdzie ja, wleć tu, gdzie ja.
Mogę rozwalić ci to, jak chcesz, tą budowlę.
Dobrze by było, żebyś ty tu weszła ze mną, ale boję się, że oni nas zauważą.
Ja jakbym się schowała gdzieś, nie wiem, przy drzewie, nawet stanęła czy coś, mam ciemnego skina.
Czekaj, bo oni chcą dojechać. Ja uciekam, Ewela.
Oni mnie nie widzą. On jest koło mnie, mnie nie widzi. On przeszedł koło mnie, Rafał mnie nie widział.
Ej, strefa jest pod mostem, Ewela, strefa jest pod mostem. Musisz przejść do mnie.
Nie podskakuję, żeby mnie nie było widać, tylko płynę. O, dobra, zauważyli mnie.
Okej, ja mam cały czas strefę, jest dobrze, tylko pytanie, czy dostanę znowu, dobrze by było.
Ale tak szczerze, to skina wybrałeś odpowiedniego na ten challenge, że każdy będzie chciał iść akurat na ciebie.
A innych gości nie ma?
Oj.
Wow. Czemu innych osób nie biją?
I trzy jedynki, Rafał. Czyli dwie osoby pojedyncze ci zostały. Tylko jak to zrobić teraz? Do krzaka, dawaj do krzaka.
Aha.
Jak ci maców braknie, to będzie przypał. Mi się wydaje, że o tamten jeden ma śrubownicę. Jak ty to ugrasz, Rafał, to jesteś prze.
Nie ugram, nie ugram.
Zbieraj jakieś... A, nie leczenia nie ma. Beczka tam była. Jezu, GG, Rafał, jak ty to zrobiłeś?
Pora na ostatni Skybase z leakerem Kaspolem. My już jesteśmy gotowi do kolejnego challenge'u i ze mną oczywiście jest Kaspol.
Siema.
Także Kaspol jest dzisiejszym gościem specjalnym. Kaspol, lecimy dokładnie na miejscówkę, na którą zaczęliśmy latać na samym początku tego rozdziału. I słuchajcie, jako że Kaspol jest leakerem, jednym z największych, chociaż chyba jesteś top 1 aktualnie, no nie?
Tak, jestem aktualnie top 1.
I kto jest po tobie dalej?
Chyba Peku albo Ray, z tego co wiem.
Kurej, i znacie kogoś jeszcze, kto tak likuje i ma podobne wyniki do was, czy nie?
Nie, nie, nie.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka trójka, topka i chyba jedyna. Jakby był jakiś liker, to przepraszam z góry. Także słuchajcie, jako że Kaspol jest likerem, w dzisiejszym odcinku podowiadujemy się kilku rzeczy. Zobaczymy, jaką Kaspol ma opinię na temat tego, co wydarzy się w sezonie pierwszym oraz w rozdziale czwartym. I przy okazji zbudujemy Skybase'a. Ostatniego Skybase'a w tym sezonie, w tym rozdziale. Także panie Kaspolu, pierwsze pytanie do pana. Jak myślisz, co wydarzy się dzisiaj na evencie? W sensie, jakie masz przypuszczenia?
Chciałbym, żeby na evencie była ostatnia rzeczywistość, czyli statki UFO, ten wielki statek, żeby był ujawniony. Także ja bym chciał, wiem na pewno, że będzie rozpad mapy. Z liku wiemy, że prawdopodobnie będziemy przechodzić przez portale, które były w sezonie 5 rozdziale 2. Jeśli ktoś pamięta, że były te różne rzeczywistości z różnych uniwersum.
Także widzicie, no ja tu o smokach, Kaspol o statkach kosmicznych. Co się wydarzy, tego nie wiemy, ale no tak jak mówi Kaspol, mamy kilka przecieków na temat tego, że mają pojawić się jakieś portale na mapie i to jest bardzo możliwe, dlatego że jest to podobno potwierdzony przeciek z tego, co widziałem na twoim Twitterku. I słuchajcie, my zaczynamy wychodzić na Skybase i moje drugie pytanie do Kaspola jest bardzo proste. Kaspol, co według ciebie wydarzy się w rozdziale numer 4? Co chciałbyś zobaczyć? Także na podstawie tego, co wiemy, możesz tutaj nam powiedzieć, twoim zdaniem, co będzie.
Moim zdaniem mogą wrócić stare bronie. Wywnioskowałem to z tego, że wracają teraz przedmioty kosmetyczne, które mają po 1000 dni. To coś musi znaczyć, bo to nie jest takie przypadkowe. Dodatkowo chciałbym zobaczyć historię Geno, że poznamy jego prawdziwy wygląd jako skin lub nawet jako postać, czyli bossa. Chciałbym się dowiedzieć, czy Początek i Królowa mieli córkę, bo wiemy, że Początek jest od ostatniej rzeczywistości. Chciałbym wiedzieć co więcej informacji na temat właśnie ostatniej rzeczywistości.
Czyli podsumowując, bardziej patrzysz na sezon pod kątem fabularnym, a teraz moje pytanie brzmi, jak myślisz, bo jeśli to będzie totalnie inny świat, to jak myślisz, czy Fortnite się zmieni o 180 stopni, czy będzie coś podobnego do tego, co mamy teraz?
Myślę, że może się zmienić o 180 stopni.
No na pewno mogą być te nowe bronie, stare bronie. Fajnie by było, jakby był loot pool taki randomowy, właśnie pomieszany z nowymi i starymi broniami. No i żeby jakieś, powiedzmy, reskiny wracały, czy były nowe reskiny, na przykład przybysza, którego teraz mam, czy nawet nowej regeneratki.
Czyli tego skina, co ja tutaj mam. Czyli tak, uważasz, że dużo się zmieni? Moje pytanie jest jeszcze takie, czy myślisz, że zasady, no bo załóżmy, no nie, jak patrzymy tak pod kątem na przykład naszej planety, to jest takie dalekie, ale zobaczcie, mamy tutaj mapę, tam pod spodem mieliśmy mapę, o czym nigdy byśmy nie powiedzieli, że ona się obróci. Mamy ten niebieski wygląd właśnie tego punktu zerowego, a teraz być może z przecieków wiemy, że trafimy do zupełnie nowego świata i myślisz, że ta fizyka, zasady gry i tak dalej, i tak dalej zachowają się takie, jakimi są teraz, czy na przykład zostanie coś wprowadzone, no, co totalnie odmieni rozgrywkę, mapę, zasady i tak dalej, i tak dalej. Czy coś według ciebie takiego fundamentalnego się zmieni?
Myślę, że to, co teraz mamy, zostanie, ale chodzą teorie, że możemy mieć nową mechanikę, mechanikę nurkowania.
Czyli dostaniemy więcej świata podwodnego, a co ciekawe, Avatar film wychodzi 11 i no tam też mamy dostać jakiś podwodny świat. Nie wiem, czy słyszałeś, być może znowu będzie coś podobnego na współpracy ze Spider-Manem, a teraz z Awatarem. W sensie o tym nic nie wiadomo, ale tak mi się skojarzyło.
Tak, to słyszałem akurat o tym.
Ale to też by mogło być ciekawe, no nie? No bo zobaczcie, jak na przykład mamy świat w Awatarze, no to tam mamy totalnie inne zasady.
No.
I właśnie pod tym kątem też można na to wszystko patrzeć. No i jestem ciekaw, co możemy dostać. Ja myślę, że dużo się zmieni na podstawie tego, że zobaczcie, tak naprawdę cały czas jesteśmy w tym samym świecie, no nie? Bo ta mapa jest cały czas taka sama od 5 lat. Ona się zmienia, mamy nowe miejscówki, ale cały czas to jest ten sam świat, no nie? Z tych samych składników, no bo po pierwszym rozdziale tak było, że to wszystko doszło do kupy, no nie, i utworzyło się nowe. Co ja bym chciał zobaczyć? Ja bym chciał odlecieć na smoku, widzowie, <laughs> ale to na pewno się nie wydarzy. No trzeba wymyślać czasem teorie, które totalnie nie mają prawa się wydarzyć, bo Donald Musztarda być może wie, że Kaspol na przykład by chciał poznać Jeno, to on powie nie, Kaspol, dopiero za 5 lat. Skybase Skybase'em, my tu sobie fajnie gadamy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podoba i będziecie chcieli co rozdział, coś takiego. Zostawcie łapę w górę, jeśli tak, subskrybujcie kanał i oczywiście wpadajcie do Kaspola, bo on tam na pewno na swoim kanale będzie dawał wszystkie przecieki, mam nadzieję.
Tak.
No, także kanał Kaspola będziecie mieli w opisie, a teraz oglądajcie i zobaczcie, czy uda nam się to ugrać. Czy mamy gdzieś tutaj wodę? Mamy tutaj wodę, także <laughs> albo tam dojdziemy, albo nie, no to może być przykre, jak to się nie uda. Kaspol, przejmuj stery, buduj tutaj i ja nie wiem, popatrzę na coś na dole. Właśnie mogliśmy ten chrom wziąć. Czemu my go nie wzięliśmy? W ogóle zobaczcie na mój loot. I co ja w ogóle wziąłem do tego Skybase'a, to ja nie mam pytań. Już prawie jesteśmy dobudowani do samego końca i w sumie będziemy nad wodą, ale wydaje mi się, że na pewno nas teraz zauważą. Chociaż, wiecie co, już wszystko widziałem w Fortnite chyba.
Mogliśmy to zrobić na Brazylii, nie? Zobaczyliście takiego jednego odcinka, którego nagrałem z Zakrzakiem. I snajperkę teraz jakbym wyrwał w głowę, ale by było. Nie, dobra, padamy do wody.
Spadamy.
Uwaga, lecimy! No i musieli nas podwalić, ale spokojnie.
Na domku.
Leży! <laughs> Czy to będzie ostatni?
O, powalony, powalony, powalony.
Pięknie. No i teraz spamimy, tylko spamimy.
Ło! Zabity.
Dostał na biało.
Zabity, zabity. Jeszcze jeden.
On ma AWP, więc uwaga na głowę, lepiej się podlecz do fulla. <laughs> No i widzowie, ostatni Skybase wygrany.
Nice.
Zostawiajcie łapy w górę, tutaj wieczorem będzie stream, więc zapraszam was.